Prawdziwi przyjaciele dzielą się wszystkim, bo razem wszystko jest o wiele bardziej zabawne. Jak Kinder Joy z figurkami Super Mario i genialnymi gadżetami. Bo razem jest najlepiej. Super zabawa z Kinder Joy.
Jeśli bueno znaczy pyszne, wyobraź sobie tylko, jakie będą lody. Kremowe, intensywnie orzechowe, zachwycające jak letni dzień.
Konkurs! Wygraj bilety na letnie festiwale i upominki od Kinder Bueno. Szczegóły na kinder bueno kropka p l.
Ochrona U V nowej generacji. Nasza zaawansowana technologia Citracel Protect tworzy dodatkową barierę ochronną głęboko wewnątrz skóry. Nowość Nivea Sun Protect and Moisture. Skóra dla radości ze słońca. Nivea dla skóry. Nivea Sun. Marka numer jeden na świecie. Teraz w najlepszych cenach w sezonie.
O!
No, aż pięćset cen. Tak działają nasi najlepsi pracownicy. Udają się do naszej konkurencji i monitorują ich najniższe ceny. Dbają, by ceny w Carrefourze były tak samo niskie. Dotyczy to aż pięciuset produktów, których ceny stale równamy do najniższych cen regularnych.
A, czyli jest taniej.
No tak!
Carrefour. pięćset cen. Równamy do najniższych.
Relaks w łazience? No u nas nie bardzo. Rano korek, a według mamy szafka woła o pomstę do nieba. Może czas na zmiany? Większe lustro, więcej miejsca. Prysznic, w którym tata przestanie fałszować. Leroy Merlin zaprojektują i nawet zamontują całą łazienkę. I każdy, nawet kot, będzie zadowolony. Leroy Merlin z miłości do domu.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
To grzybica paznokci. Warto ją leczyć, bo istnieje ryzyko, że się rozniesie i zarażą się nią również twoi bliscy. Powstrzymaj grzybicę i sięgnij po Pirolam Lakier. To najczęściej wybierany lek na grzybicę paznokci. Pirolam Lakier tworzy na paznokciu trwałą, niezmywalną powłokę. Zawiera cyklopiroks, który zwalcza większość chorobotwórczych grzybów.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już nie musisz mieć tych wszystkich przypraw. Z nowym sosem Winiary w dziesięć minut przygotujesz doskonałego kurczaka tikka masala. Dla siebie i swoich bliskich. Winiary. Zasmakuj Azji.
Co nowego u Ludwików?
Moja nowa broń z formułą silną na maksa.
Kapsułki do zmywarek Ludwik Max Power Plus z systemem micelarnym antytłuszcz. Dogłębnie czyszczą przypalenia, nawet w niskich temperaturach.
Jest power, tato.
Ludwik Max Power Plus z formułą silną na maksa.
Glow up, glow more, glow left, glow right. Nowość Nivea Luminous Skin Glow Serum z opatentowanym tiamidolem, najskuteczniejszym składnikiem przeciw przebarwieniom. Działa w trzech wymiarach. Redukuje przebarwienia, wygładza skórę i głęboko nawilża. Dla natychmiastowego efektu trzy D Glow. Skóra pełna blasku z Luminous Skin Glow. Nivea dla skóry.
Czy urodziłeś się w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć? Posłuchaj uważnie.
Czy wiesz, że możesz zawrzeć umowę ubezpieczenia Moi Bliscy z wypłatą świadczenia nawet do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych? Ta kwota może pomóc Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu i inne nieprzewidziane wydatki. Dowiedz się więcej. Wyślij S M S lub zadzwoń pod numer widoczny na ekranie już teraz. To przystępne cenowo ubezpieczenie na życie dla kobiet i mężczyzn w wieku od czterdziestu do osiemdziesięciu pięciu lat. Nie ma ankiet medycznych i dodatkowych pytań przy zawieraniu umowy. Możesz wybrać odpowiednią dla siebie sumę ubezpieczenia wraz z przystępną cenowo miesięczną składką. Ochroną będziesz objęty do końca swojego życia. Wypłata pieniędzy z polisy zostanie zlecona w ciągu dwudziestu czterech godzin i pomoże Twojej rodzinie pokryć koszty pogrzebu. Za dodatkową niewielką składkę możesz objąć ochroną również swojego współmałżonka. Składki są przystępne cenowo i nigdy nie wzrosną z powodu inflacji, Twojego wieku czy pogarszającego się stanu zdrowia. Aby uzyskać więcej informacji, zadzwoń już teraz bez żadnych zobowiązań, a później zdecyduj. Dołącz do tysięcy osób, które już wybrały tę ochronę. Nie czekaj. Wyślij S M S pod numer cztery dwa cztery cztery lub zadzwoń już teraz. Zrób to dla siebie, zrób to dla swoich bliskich.
Pan w kółko dżunglę woła.
Zjeżdżalnie dookoła, to Suntago ciebie woła. No to rura! Zjeżdżalnie.
Tu wszyscy zjeżdżają. Suntago.
Suntago ciebie woła.
Przeprowadzka to wyjątkowa podróż pełna przygód. Dlatego w kuchni postawiliśmy na urządzenia Haier. Inteligentne skanowanie zmywarki Haier iPro Shine samo wybiera program. Nasze naczynia jeszcze nigdy nie były takie czyste, a zmywanie takie ciche. Haier iPro Shine sześć. Przyszłość zmywania naczyń.
Teraz w euro zmywarka Haier za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupuj w sklepach euro i na euro kropka com kropka p l.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu kawa M K Cafe, ziarnista lub mielona, druga aż sześćdziesiąt procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. I syrop SodaStream, tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. No i polskie pomidory malinowe aż sześćdziesiąt jeden procent taniej. Takie ceny to ja lubię.
Melduję, że cel uciął sobie komara.
Gotowi na ucztę? Atakujemy z zimną krwią.
Uwaga, zbliżamy się do...
O nie!
Bros!
Skuteczna ochrona przed komarami. Bros. Czuwa i chroni.
Pachnie niesamowicie. To intruz! Intruz wróg!
Jestem piratem!
Zobaczcie!
To dezodorant Old Spice, który zapewnia świeżość na cały dzień.
Nikt nie pachnie tak dobrze przez tak długi czas. On ucieka!
Płynę na koniu morskim.
O!
No, aż pięćset cen. Tak działają nasi najlepsi pracownicy. Udają się do naszej konkurencji i monitorują ich najniższe ceny. Dbają, by ceny w Carrefourze były tak samo niskie. Dotyczy to aż pięciuset produktów, których ceny stale równamy do najniższych cen regularnych.
A, czyli jest taniej.
No tak!
Carrefour. pięćset cen. Równamy do najniższych.
Wakacje. Co? Pojechałoby się?
Gdziekolwiek.
Po słońce.
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Świeżość, która trwa, trwa i trwa. Dezodoranty Nivea Fresh teraz z Derma Active Protection. czterdzieści osiem godzin skutecznej ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i wyjątkowa delikatność. Poczuj nieskończoną świeżość z marką numer jeden w Polsce. Wypróbuj także nowość. Świeże letnie zapachy dostępne w drogeriach Rossmann.
Też tak masz?
Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Jodła. Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już osiem milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Przeprowadzka to wyjątkowa podróż pełna przygód. Dlatego w kuchni postawiliśmy na urządzenia Haier. Inteligentne skanowanie zmywarki Haier iPro Shine samo wybiera program. Nasze naczynia jeszcze nigdy nie były takie czyste, a zmywanie takie ciche. Haier iPro Shine sześć. Przyszłość zmywania naczyń.
Teraz w euro zmywarka Haier za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupuj w sklepach euro i na euro kropka com kropka p l.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ Orial Aqua Plus z formułą elektrolitową H dwa Orial Boost. Wsparcie wchłaniania wody i codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus. Szukaj w aptekach.
Codzienność. Od Ciebie zależy, jak pachnie Twoja codzienność. Odkryj nasze płyny do płukania i produkty do prania Sofin. Sofin. Więcej świeżości. Codziennie.
Suche oko. Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło?
Nowe krople Noco Trio z innowacyjną formułą trzy w jednym.
Nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranów.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Przed Państwem Ekspres Losy! W ekspresowym tempie ekspresowo uśmiecha się los.
Yeah!
Bo ekspresowo kasą błyśniesz, gdy tylko losy w ręku ściśniesz. A tobie? Co przyniesie los? Grajcie i wygrywajcie w punktach Lotto! Ekspres Losy! Co za sztosy!
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu papier toaletowy lub ręcznik kuchenny drugi aż siedemdziesiąt procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. I nektarynki aż pięćdziesiąt procent taniej. No i woda muszynianka tylko złoty siedemdziesiąt dziewięć za półtora litra przy zakupie dwunastu sztuk. Takie ceny to ja lubię.
Napełnij swój dzień z Nałęczowianką. Napełnij odwagą, by wznieść się wysoko.
Napełnij uśmiechem, który poniesie cię dalej. Tak jak Nałęczowianka, która napełnia się siedmioma minerałami prosto z natury. Napełnij i ruszaj przed siebie. Nałęczowianka. Napełnij swój dzień do potęgi N. Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do czterech tysięcy złotych z R R S O zero procent. Weź na provident kropka p l. Provident. Jest dobrze.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład mocny, bezprzewodowy odkurzacz Bosch Unlimited dziesięć Pro Power. Unikalna technologia MicroClean wykrywa i odkurza mikroskopijne cząsteczki, które są niewidzialne dla ludzkiego oka. Skuteczność odkurzania połączona z długim czasem pracy do stu minut. Teraz z kodem rabatowym za jedyne tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych.
Bo w Media Expert taniej masz.
Poczuj legendarny smak Lajkonika. Bo tylko Lajkonik z każdego pysznego chrupnięcia daje tyle radości. Radości, której nie da się ukryć. Tak ma Lajkonik. To jego konik. Lajkonik. Legendarny smak.
Glow up, glow more, glow left, glow right. Nowość Nivea Luminous Skin Glow Serum z opatentowanym tiamidolem, najskuteczniejszym składnikiem przeciw przebarwieniom. Działa w trzech wymiarach. Redukuje przebarwienia, wygładza skórę i głęboko nawilża. Dla natychmiastowego efektu trzy D Glow. Skóra pełna blasku z Luminous Skin Glow. Nivea dla skóry.
Co nowego u Ludwików?
Moja nowa broń z formułą silną na maksa.
Kapsułki do zmywarek Ludwik Max Power Plus z systemem micelarnym antytłuszcz dogłębnie czyszczą przypalenia, nawet w niskich temperaturach.
Jest power, tato.
Ludwik Max Power Plus z formułą silną na maksa.
Na program zaprasza sponsor, producent impregnatu do ochrony drewna Drewnochron Eco and Protection z systemem AquaStop.
In nomine Patris et Filio et Spiritu Sancto. Amen.